Ewa Cudzich, koordynator projektu Dziedzictwo Gajd Beskidzkich – przekaz pokoleniowy i popularyzacja. To tytuł projektu, który został dofinansowany przez Narodowy Instytut Dziedzictwa, a jego celem jest właśnie popularyzacja tego instrumentu, trochę w, może w innej, zmodyfikowanej formie, bo będą to oczywiście wykłady, będą warsztaty, zajęcia plastyczne, ale też chcemy jakby te gajdy pokazać w żywym, żywej odsłonie, stąd też idea potańcówek przy gajdach. To, co dzieje się ogólnopolsko, domy tańca e, tworzą wokół tradycji właśnie taką przestrzeń, żeby ta muzyka tradycyjna funkcjonowała jako żywa materia, stąd też potańcówka przy gajdach będzie mieć miejsce, no i też finał projektu będzie również taneczny, również muzyczny, ale przede wszystkim z prezentacją tych instrumentów. Gajdy beskidzkie zostały wpisane na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego w dwa tysiące osiemnastym roku. No i właśnie tutaj jako ci, którzy mają zadbać o to, żeby ta tradycja trwała, realizujemy właśnie ten projekt, ale chcemy pokazać, że te gajdy wymagają nakładu pracy, są wymagającym instrumentem nie tylko do grania, ale również budowa tego instrumentu jest znacząca, dlatego że mówiąc o niematerialnym mamy przede wszystkim na myśli to, jak zostały zbudowane, czy jak są budowane, więc tutaj w tej odsłonie chcemy pokazać również współczesnych gajdoszy. Koncentrujemy się na historii, która jest dla nas bazą, ale współczesność jest równie ważna, bo to dzięki niej ta kontynuacja będzie mieć miejsce i będzie trwała. Także w naszych działaniach, jak już wspomniałam, są warsztaty, ale jest też dokumentacja, bo tutaj centralne archiwa społeczne, które dają możliwość tworzenia zasobów i zbiorów, które będą dostępne online. Także przed nami spora praca, żeby te fotografie zarchiwizować, szczegółowo opisać, no i żeby służyły też kolejnym pokoleniom, bo nie mówimy tylko o dniu dzisiejszym, nie mówimy o tym, co za rok, ale myślimy z taką szeroką perspektywą, więc chcemy zostawić taką bazę tutaj w Gminnym Ośrodku Kultury. Patronami projektu jest właśnie Muzeum i Stowarzyszenie imienia Artysty Jana Wałacha, Fundacja Górą, Centrum Badań Interdyscyplinarnych nad Folklorem Karpat, no i Regionalny Ośrodek Kultury w Bielsku-Białej, który również tutaj dba o te materie związane z tradycją, więc w takim układzie, w takim zestawie instytucjonalnym realizujemy ten projekt. Temu projektowi będą również towarzyszyć dwie wystawy, więc w tej odsłonie Muzeum Jana Wałacha pokażemy gajdoszy właśnie w tamtym miejscu, tych, których zarejestrował, namalował Jan Wałach, a druga odsłona portrety współczesnych gajdoszy z biogramami, które również znajdą się w katalogu wystawy.
które będzie takim materialnym śladem tego, że ten projekt został zrealizowany, ale też myślę takim zaczynem do tego, żeby współczesnych gajdoszy rejestrować i sukcesywnie też pokazywać, że ta tradycja trwa, ma się całkiem dobrze, choć jest to unikatowy instrument, może nie aż tak popularny, ale na pewno jest tym symbolem beskidzkich tradycji muzycznych. A dzisiaj mamy pierwszy element naszego projektu. Jest to wykład pani Małgorzaty Kiereś, która nawiąże i nawiązuje do historii tego instrumentu trochę z innej perspektywy, bo będzie to archiwalia, będą to jej doświadczenia badawcze, które staną się bazą do tego, żeby opowiadać i mówić o budowie tego instrumentu. I tutaj Zbigniew Wałach będzie jako budowniczy, jako muzyk, jakby w kolejnych odsłonach się pokazywał. Zapraszamy również, czy zaprosiliśmy do projektu również Józefa Brodę, który też symbolicznie wpisuje się tutaj w ten region, więc chcemy takiego połączenia, też trochę interdyscyplinarności pokazywania beskidzkiego gajdowania, ale nie zostajemy tylko w Trójsi Beskidzkiej, bo chcemy również pokazać, że i Żywiecczyzna, i Zaolzie to są te tereny, na których gajdy występowały i na których do dnia dzisiejszego występują i są bazą do tego, żeby pokazywać tradycję w tej autentycznym wydaniu, żeby sięgać do źródeł, do Jana Kawuloka, którego nagrania znajdują się w, w radiu, do tych materiałów, które też zostały nagrane przez Sobieskich, no i odkrywania na nowo tego, co w archiwach, bo oczywiście ciągle mamy coś do odkrycia.